Ludzie z pobliskiego osiedla, bo jesteśmy na obrzeżach miasta Nha Trang, przychodzą właśnie tutaj, żeby prosić nie tylko o zdrowie, pomyślność i szczęście, ale Wietnamczycy proszą na tym ołtarzu również o ochronę. O ochronę przed duchami gór i lasów. Dla Wietnamczyków las, dzika przyroda to nie jest zwykły spacer po parku. W lesie i w górach żyje według nich dużo różnych duchów, które, jeżeli nie poprosimy ich o pomyślność, mogą nieźle namieszać podczas wędrówek. Dlatego właśnie na ołtarzu obok figurek Buddy czy lokalnych bóstw znajdziemy owoce, napoje i inne dary, które mają zapewnić pomyślność i ochronić, już tak na serio, to nie przed duchami, a przed tym, co żyje nawet w podmiejskich krzakach. Bo musicie wiedzieć, że w Wietnamie spotkania z dziką przyrodą i to nie zawsze spotkania ze słodkimi małpkami, które zresztą wcale takie słodkie nie są, mogą się zdarzyć na każdym kroku, nie tylko głęboko w dżungli. Dzika przyroda jest wszędzie. Wystarczy skręcić z głównej drogi w taką ścieżkę, żeby natknąć się na różne zwierzęta. Te zwierzęta nie chcą zrobić nam nic złego, ale Wietnam jest tropikalnym krajem, a w tropikach, jak wiadomo, mamy różne węże, mamy niebezpieczne owady, mamy komary, muchy, tygrysy, lwy, lamparty, słonie i tak dalej. Więc dziś zabieram was na spacer w podmiejskie krzaki. Zobaczycie, co tutaj pełza i czai się na nas podczas urlopu, ale spokojnie dowiecie się też, co zrobić, żeby na własną rękę móc bezpiecznie odkrywać piękno lokalnej przyrody. Spacerując taką ścieżką, większość nas zwykle patrzy przed siebie. Ja patrzę na przykład tutaj, bo to idealna wysokość, mniej więcej jak moje kolano, żeby natknąć się na grzechotniki bambusowe. Silnie jadowite, piękne, żywo-zielono ubarwione węże, ale mają styl polowania polegający na perfekcyjnym kamuflażu, a zwieszają się właśnie na takiej niewielkiej wysokości, żeby móc capnąć na przykład mysz czy żabę. Tu na szczęście ich nie ma, ale to nie jedyny gatunek, na który musimy uważać. Nie tylko na gałęziach mogą czaić się węże. Węże bardzo chętnie kryją się również w rozpadlinach skalnych, kupach liści, stertach suchych patyków. Dlatego zawsze wędrując, zwłaszcza w Wietnamie czy w innych miejscach, gdzie występują niebezpieczne dla ludzi gatunki węży, pamiętajcie o tym, żeby po prostu uważnie patrzeć pod nogi. Jeżeli chcecie dodać dodatkowej ochrony, można ubrać porządne buty, najlepiej przynajmniej za kostkę, a jak macie kalosze do kolan, to już jest całkiem super. Taka ciekawostka, ten grzechotnik bam... E, nie bambusowy, a grzechotnik bananowy. Moi drodzy, on wcale nie ma grzechotki, nie wyda żadnego dźwięku, żeby nas przed sobą ostrzec. Tak jak mówiłem, polega na idealnym kamuflażu. Co zrobić, jeżeli natkniemy się na takiego węża, na przykład na szlaku? Nic. Wąż nie będzie nas gonił, bo nie jesteśmy w jego menu. E, nie należy takiego węża niepokoić, także nie podchodźcie do niego zbyt blisko, nie próbujcie go łapać, robić zdjęć, czy tym bardziej zrobić mu krzywdy, bo wtedy nawet najspokojniejsze węże e, zrobią się po prostu agresywne i mogą nas ukąsić. Jeżeli musicie przegonić takiego węża, bo na przykład mieszkacie w Wietnamie i zadomowił się w waszym ogródku, najlepiej zrobić to z daleka, używając do tego węża ogrodowego. E, pomimo tego, że wiele gatunków węży uwielbia pływanie i w wodzie czuje się prawie jak ryba, to każdy gatunek ucieknie po oblaniu strumieniem bieżącej wody, a jest to rozwiązanie bardzo bezpieczne, bo zapewnia odpowiedni dystans, także nawet kobra nie będzie myślała w takiej chwili o tym, żeby nas dziabnąć, tylko chciałem powiedzieć, <laughs> da nogi za pasa, ale nóg nie ma, więc odpełz- odpełznie w siną dal. Węże nie słyszą i można to wykorzystać, żeby się przed nimi uchronić. Co zrobić, żeby nie spotkać węża podczas wędrówek? I ten sposób działa nie tylko w Wietnamie, ale też w Polsce. Nie każdy musi przecież mieć frajdę z oglądania węży. Niektórzy z nas po prostu węży się boją. I co zrobić, żeby węży nie spotykać, a jednocześnie nie sprowokować żadnego z nich do bliższego spotkania? Moi drodzy, weźcie sobie kijek, najzwyklejszy kijek. Węże nie słyszą, ale bardzo dobrze wyczuwają wibracje gruntu. Spacerując z laseczką, stukamy sobie o kamienie, stukamy o trawę i gwarantuję wam, <laughs> że robiąc tak, żadnego węża nie spotkacie.
Czy łatwo jest spotkać węża, kiedy chce się go spotkać? Bo niektórzy z Was wiedzą, że przyroda to jest moja największa pasja i chodzę po dżungli, a wcześniej po lasach przez całe swoje życie. Yy, moi drodzy, spotkać węża jest niełatwo. Po pierwsze, w Wietnamie węże czasem lądują na talerzu, także lokalni mieszkańcy część węży po prostu zjedli, a pozostałe węże robią wszystko, co mogą, żeby po prostu nie, że człowiek, tylko żaden większy drapieżnik się do nich nie zbliżył. Także jak czują łop, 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 bo idzie biały dryblas, no to uciekają. I tyle, nie ma się czym przejmować. Węże to loteria, jak sami zresztą słyszeliście, ale spacerując w Wietnamie zawsze coś znajdziemy, jeżeli wiemy, gdzie popatrzeć i na co zwrócić uwagę. Większość z Was przeszłaby pewnie obok tego obojętnie. A zobaczcie, kogo my tu mamy. Jaki piękny krocionóg. I to jest idealne zwierzę, jeżeli jesteśmy na urlopie, żeby pokazać, że tropikalna przyroda nie musi być taka straszna. Kro-, krocionogi, oj, wystraszyłem się kamienia, przepraszam. <laughs> Krocionogi są roślinożerne, pełnią tutaj bardzo ważną rolę, bo sprzątają las, zjadają opadłe liście, e, rozkładające się owoce i tak dalej. Więc nasz czyściciel krocionóg jest jaroszem, można go pogłaskać, a jeżeli nie będzie mu się to podobało, to zwyczajnie zwinie się w kłębek. Ten gatunek krocionoga jest super, bo akurat nie wydziela brzydko pachnących substancji. Niektóre krocionogi mają taki zwyczaj, że kiedy je poszturchamy, to wtedy wydzielą substancję o zapachu, który zupełnie nie przypomina fiołków. Więc z krocionogiem można sobie zrobić naprawdę bliskie zdjęcie, ale lepiej nie dotykać go, jeżeli nie jesteśmy pewni, jakiego dokładnie jest gatunku. I ta rada jest bardzo ważna, bo tyczy się przyrody, nie tylko zwierząt, ale również roślin i nie tylko Wietnamu, a całego świata. Bo po pierwsze, możemy sobie albo tej przyrodzie zrobić krzywdę, a po drugie, niektóre gatunki są rzadkie czy chronione i uszkodzenie stanowiska takiego gatunku to jest rzecz po prostu straszna. Przyrodę w największym skrócie możemy sobie podzielić na dwie kategorie. Przyroda ożywiona to co żywe, rośliny i zwierzęta, i przyroda nieożywiona to co nieżywe, co się nie rusza. I uważam, że to jest często dużo większym niebezpieczeństwem niż właśnie tropikalne zwierzęta, bo mamy porę deszczową w mieście Nha Trang i jak możecie zobaczyć po deszczu, osuwiska ziemi oraz kamieni. A ja, idąc ścieżką, w pierwszej chwili pomyślałem, że to jest idealny kamień, żeby przysiąść i napić się wody. Widzicie, że z mojego czoła pot spływa gęstymi strumieniami. Bo tak jak wspominałem we wcześniejszych filmach, w porze deszczowej wilgotność powietrza dochodzi do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Ale skoro mamy osuwisko ziemi i skał, niemądrym będzie tu siadać. Zobaczcie zresztą, że woda jeszcze się sączy. To jest koryto okresowego strumienia, które przez większą część roku jest wyschnięte na wiór. Skoro tutaj płynie woda, to znaczy, że tam pod ziemią również w każdej chwili ta ziemia może ponownie się osunąć, a ja oberwę w łeb kamieniem. Więc nie ma postoju, wędrujemy dalej, <laughs> zobaczymy, co jeszcze przyniesie ten spacer. Tropikalna przyroda, a zwłaszcza w dżungli, jest bardzo bujna. Zielono i cały rok coś nie tylko kwitnie, ale też owocuje i chciałem was przed tym przestrzec, żebyście nigdy nie zrywali tutaj i nie próbowali nieznanych wam gatunków roślin, czy to owoców, czy liści, warzyw i tak dalej. Tyczy się to również dzikich roślin, bo w Wietnamie mamy sporo gatunków, które mogą podrażnić skórę, czy wręcz poparzyć. Yy, na przykład kiedy odłamiemy listek i odrobina soku dostanie się na skórę, a te rośliny wyglądają zupełnie niepodobnie do tego, co my kojarzymy z niebezpieczeństwem w świecie roślin, czyli na przykład yy, pokrzywy. Wracając do owoców, powiem historię, która przydarzyła mi się w dżungli. Po całej nocy w dżungli wstałem rano, ugotowałem sobie w bambusie wodę na herbatę, no i poszedłem na poszukiwania ciekawostek przyrodniczych. Zapach był naprawdę piękny, a oczy tylko potwierdziły, że znalazłem dojrzewające figi. No to idealnie, nie trzeba ruszać prowiantu z plecaka, prawda? No tak sobie pomyślałem i tych fig ze dwie garści zebrałem, zjadłem, jak to dzikie e, odmiany, e, dzikie gatunki znanych nam owoców. Owoce były mniejsze, nie tak słodkie, dużo więcej pestek, ale z grubsza wyglądały i smakowały jak figi, które znamy ze sklepu. No i w dżungli spędziłem jeszcze pół dnia. Całe szczęście, że byłem tam sam, a świadkiem mojej kompromitacji były tylko małpy, bo czego dowiedziałem się po fakcie, w dżungli akurat nie ma zasięgu ani telefonu, ani internetu. Yy, zjadłem owoce figi, ale gatunku o działaniu przeczyszczającym. Lokalni mieszkańcy doskonale znają ten gatunek i używają go do zwalczania na przykład zaparć. A co się stanie, kiedy nie macie problemu z zaparciami i najecie się dwie garści takich fig? Możecie sobie chyba wyobrazić.
A czy w takich miejscach są komary? To tak jak z wężami, trochę loteria. Generalnie dziś w tym miejscu komarów powinno być sporo. Dużo krzewów, woda i stojąca i dopływ bieżącej, więc, ide- więc idealne środowisko, żeby powstały tutaj masy, po prostu masy wylęgarni komarów. Nie wiem, dlaczego dziś akurat mnie nie gryzą, ale czy, <clears throat> czy komarami w Wietnamie musicie się przejmować? W dżungli, w mieście albo podczas wędrówek poza miastem, tak jak ja dzisiaj? Uważam, że tak, ale nie bardziej niż w Polsce. To znaczy zainwestujcie w dobry środek, tak zwany repelent, czyli coś, co komary odstrasza. Wypsikajcie się porządnie, a jak idziecie do dżungli, to załóżcie koszulę z długim rękawem, długie spodnie, wysokie buty i to wystarczy. Nie ma w Wietnamie wielkiego zagrożenia malarią, także nie ma też potrzeby prewencyjnie brać leków przeciwko malarii, bo te przecież nie są obojętne dla naszych organów wewnętrznych. Oczywiście wszystkie informacje medyczne skonsultujcie <laughs> najpierw ze swoim lekarzem, a nie ze mną, bo ja jestem pasjonatem przyrody. W Wietnamie przyroda jest piękna, a szlaków turystycznych mniej niż w Polsce i nieraz może was kusić, żeby za widokiem, albo nie za widokiem, tylko po prostu za potrzebą ze szlaku zejść, czego raczej nie polecam, bo spójrzcie tylko, na co możemy się natknąć i w co na przykład zaplątać. Tutaj dłoń dla skali, a kolce na większych gałęziach mają naprawdę imponujące rozmiary. Przejście przez coś takiego to jest naprawdę masakra, nie polecam. Schodzenie ze szlaków często jest niepotrzebne, bo wyniki obserwacji przyrodniczych poza szlakiem będą często gorsze niż to, co jesteśmy w stanie zobaczyć na szlaku czy na drodze. A dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że droga to idealny przykład ekosystemu brzegowego, czyli takiego miejsca, gdzie stykają się dwa różne środowiska, na przykład las czy zarośla i kamienista droga. Więc na skraju takiej drogi możemy spotkać zarówno te gatunki, które lubią kamienie, jak i takie, które preferują krzaki czy gęste trawy. Ponadto, ohoho, patrzcie też pod nogi, ponadto asfaltowe szosy to świetne miejsce do obserwowania węży. To właśnie tam węże wychodzą, żeby nagrzać się po silnych opadach deszczu albo wcześnie rano. Wąż musi podkręcić temperaturę organizmu, żeby był w stanie szybko się ruszać i upolować posiłek.
Wracając do tematu, po prostu nie schodźcie ze szlaku, jeżeli naprawdę nie ma jakiejś wyjątkowej potrzeby. Jeżeli nie schodzimy ze szlaków i dróg, to jest też mniejsze ryzyko, że pobłądzimy. Tak jak mówiłem, w dżungli często nie ma zasięgu telefonu i internetu, a bywa, że nawet G P S nie złapie zasięgu wystarczającej liczby satelit, na przykład przez zbyt gęstą koronę starych drzew, albo przez to, że znajdujemy się w głębokim wąwozie skalnym, więc wezwanie pomocy czy odnalezienie drogi na mapach internetowych może być niemożliwe albo bardzo utrudnione. Jeżeli nie zejdziesz z drogi, a pobłądzisz, to zawsze możesz się odwrócić i po prostu dreptać w przeciwnym kierunku. Prędzej czy później dojdziesz do stacji benzynowej, jakiejś wioski albo spotkasz wędkarza czy drwala, a ze wcześniejszych filmów już wiesz, że Wietnamczycy nigdy nie zostawiają nikogo w potrzebie, nawet przy całkowitej barierze językowej jakoś się dogadacie i ten spotkany lokals pomoże dotrzeć ci do cywilizacji. No posłuchajcie tego, czasem nie trzeba nic robić, tylko tak jak ja właśnie przysiąść na skraju drogi, podziwiać sobie bardzo niewielkie kwiatki, a zobaczcie jakie urocze, tylko zdałoby się na nie wyostrzyć. O, urocze, naprawdę kwiatuszki wyglądają jak pompony, a do tego jeszcze śpiew ptaków. Piękna sprawa. Jesteśmy około piętnaście minut drogi skuterem od centrum Nha Trang i od głównej plaży. Jak widzicie, nie pogryzły mnie kobry, nie zjadły mnie komary, ani nie zadeptały krocionogi i nie otruły niebezpieczne rośliny w lesie tropikalnym, a raczej podmiejskich zaroślach. Mam nadzieję, że widzicie teraz sami i rozumiecie, dlaczego tak lubię spacery na łonie natury. Przyroda tętni życiem nawet tak blisko wielkich hoteli, bloków i ulicznego zgiełku. Wystarczy tylko chcieć, ubrać wygodne buty i oczywiście spacerować z głową. Wtedy widoki będą naprawdę piękne i żaden egzotyczny stwór nie będzie wam straszny. Jeszcze szybkie ogłoszenie dla tych z was, którzy zauważyli, że na kanale jest zakładka dla wspierających. O co w tym wszystkim chodzi? Więcej dowiecie się z nadchodzących postów, bo tam są różne poziomy, jakiś binturong, saola, gwarek, co to, po co, na co. Zdradzę tylko, że te nazwy nie są przypadkowe i to wszystko ma drugie dno. Jeśli jesteś ciekaw, o co w tym wszystkim chodzi, to oczywiście możesz dołączyć już teraz, albo dołącz, jeżeli wybierasz się do Wietnamu i chcesz, żebym to ja w oparciu o swoje ponad siedmioletnie doświadczenie Kogoś, kto mieszka tu na miejscu, ułożył dla ciebie plan podróży. Takie coś jest dla wszystkich wspierających, niezależnie od progu. Teraz ważne pytanie do Was. Czy wy w ogóle lubicie takie spacery przyrodnicze w nieznane, wędrówki po lasach, po dżungli, po górach i tak dalej? Czy może wolicie, żebym nagrał na przykład o wietnamskim jedzeniu albo opowiedział o jakichś ciekawych kwestiach kulturowych? Dajcie znać w komentarzu, a najlepiej wpadnijcie na kartę Społeczność na moim kanale, bo to właśnie na tej karcie rodzą się pomysły na najciekawsze odcinki, czyli to wy piszecie, a ja nagrywam i jeśli pogoda pozwala, to taki odcinek powstaje od pomysłu do realizacji w jeden dzień. Teraz muszę <laughs> zmykać do pracy, a poza tym za chwilę chyba znów się rozpada, także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Posłuchajcie tych świerszczy. Właśnie dlatego lubię czasem wyskoczyć z Nha Trang nawet w podmiejskie krzaki. Zupełnie inny klimat. Miasto gdzieś tam w oddali, cisza, spokój, owady, motylki, ptaki. Czego chcieć więcej?